To też tam słyszałem, że, że senator Augustyn gdzieś tam dworował ze mnie, że y, lubię przebywać w czasie pożarów. Szanowni Państwo, mam na myśli pożar Altvaterze. Informację o tym pożarze otrzymał pan prezydent i ja. Starosta jest to organ, który między innymi zadaniem własnym powiatu jest dbanie o bezpieczeństwo i porządek publiczny na terenie powiatu. Przypominam, że to Straż Pożarna, policja, inne inspekcje podlegają, oczywiście w ograniczonym zakresie, bo to jest tam element też administracji rządowej w tym, staroście, a nie prezydentowi. Mamy takie obowiązki, jako, mam taki obowiązek jako starosta uczestniczyć w tego typu działaniach, znaczy obowiązek, prawo przynajmniej. Wychodzę z założenia, że zawsze lepiej zobaczyć na miejscu wszystko, jak funkcjonuje. Oczywiście to nie jest jakaś komfortowa sytuacja, że o dwudziestej trzeciej trzydzieści, jeszcze notabene jestem trzydzieści kilometrów od Piły, otrzymuję informację o takim ważnym zdarzeniu. Zresztą nie pierwszy raz. Uważałem, że należy tam być. No, pana prezydenta nie było, to jest jego akurat, on jest współwłaścicielem tej spółki, ale, ale miał może inne, inny punkt widzenia, dlatego się tam nie pojawił. Ja wiem, że to ciężko się może wstaje o dwudziestej trzeciej czasami, szczególnie w piątki, ale, ale ja tak postanowiłem, tak będę czynił, zawsze będę na miejscu. A nie ukrywam, że dzięki temu mam możliwość lepszego poznawania różnych zagadnień. Dzięki temu chociażby uświadomiłem sobie ten fakt, że w wojewódzkim planie gospodarki odpadami przewidywana jest budowa, zaznaczam, to jest projekt ogłoszony przez Zarząd Województwa Wielkopolskiego, mega spalarni, lokalizacja jest wskazana przy Mecu. Tak wynika z dokumentu, sto pięćdziesiąta pierwsza strona tego dokumentu. Dzięki temu też sobie możemy uświadomić, prawda, jak niektóre sytuacje mogą być niebezpieczne dla naszego tutaj regionu. Coś tam jeszcze wczoraj doszły jakieś słuchy, że gdzieś tam na, na jakimś portalu chyba Facebook, nie mam, nie mam Facebooka prezydenta Piły, bo, bo nie mam tej okazji oglądać go, nie wiem dlaczego, a technicznie jest to niemożliwe, chociaż wszystkich innych oglądam. Nie, no, słyszałem, że może mnie zablokował, trudno, jego prawo. Natomiast yy, dworowo, chyba dzisiaj zresztą na naszym też Facebooku na starostwa yy, dworuje pan senator i pan prezydent. Yy, pan prezydent usunął podobno już ten wpis, yy, że ha, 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 jak to ja się mogę chełpić tym, że podpisałem, zatwierdziłem projekt budowlany i decyzję budowlaną na rozbudowę akwaparku. Póki co, zgodnie z przepisami, jest to domena starosty. I tylko w tym zakresie to wyartykułowałem. Wyartykułowałem, życzyłem przy tym powodzenia w realizacji inwestycji, jak i oczywiście wyraziłem uznanie na projektantów z firmy bodajże Archigraf, którzy byli autorem tej dokumentacji, więc ja nie bardzo rozumiem, o co tam chodzi. No póki co no, przestrzegamy konstytucji, a z konstytucji wynikają, prawda, ustawy. Ustawa prawo budowlane w sposób jednoznaczny mówi, że organem administracji architektoniczno-budowlanej jest właśnie starosta.
Tak było, jest i będzie. Oczywiście pewne obowiązki ma też starosta w mieście, na, czy prezydent w mieście na prawach powiatu, ale Piła takim miastem nie jest, więc, więc czasami no, warto też te przepisy przeczytać i później komentować, szczególnie gdy jest się osobą publiczną, czyjeś zachowania. A tak to...
Właśnie, jeżeli jest już temat tych mediów społecznościowych, wczoraj, na wczorajszej konferencji pana senatora Augustyna padły y, też takie komentarze, pan używa tych mediów społecznościowych do lansowania się. Jak pan to skomentuje?
A co? Znaczy, no każdy ma prawo do oceny. Pan Augustyn też ma prawo do oceny, szczególnie jak pamiętamy, pan Augustyn ma prawo również do yy, przekazywania różnych kalumni, pomówień, prawda, na antenie, gdzie, gdzie zarzucał urzędnikom starostwa i członkom zarządu jakieś działania korupcyjne, nawet półtora roku temu mniej więcej. No, no, z tego co wiem, nawet nikt nas nie został wezwany na żadne przesłuchanie. No. Niestety, jak ma się immunitet, to można takie rzeczy mówić, no, póki co bezkarnie, ale, ale to zobaczymy, jak to długo będzie. Natomiast może się prawodawstwo zmieni. Co znaczy lansowanie się, bo nie bardzo rozumiem. To znaczy co? co? Ja pokazuję, jestem osobą publiczną od półtora roku, a od trzydziestego pierwszego marca w sposób szczególny już publiczną, bo, bo pełnię funkcję starosty i staram się być zawsze blisko ludzi. Staram się być blisko ludzi, pokazywać życie takim, jakim jest. Nie zamiatam spraw pod dywan. Nie zamiatam spraw pod dywan, nie udaję, nie, nie wybieram siebie, nie mam też kłopotów z tym, żeby się przyznać do czegoś, że na przykład nie wiem czegoś, że nie zapoznałem się, nie, nie poznałem jeszcze. Też takie gdzieś tam się w mediach poruszały, pojawiały kwestie związane chociażby z tym, że kwestia pamiętnego grzyba w szpitalu. No ale ja dokładnie dzisiaj postanowiłem tak samo. W momencie, jak uzyskałem informację, postanowiłem pojechać tam na miejsce, sprawdzić, potwierdzić, czy taki stan jest. Czy taki stan jest, tym bardziej, że zaczął, zaczął żyć i to byłem ja pierwszy w tym pomieszczeniu, gdzie ten grzyb był. To ja odszukałem to pomieszczenie. Powiem wam, że to nie było wcale łatwe, ale na szczęście paru rzeczy się nauczyłem i, i nie wszystkie jeszcze zapomniałem, więc, więc jakoś mi to się udało. Wezwałem dyrektora, wezwałem osobę odpowiedzialną za stan higieny, podjąłem takie decyzje, które w moim przekonaniu powinienem przekonać jako odpowiedzialna poniekąd osoba za funkcjonowanie tej jednostki. I tyle. A że temat został podchwycony, różne, różne rzeczy. A na mediach społecznościowych, z tego co pamiętam, pan Augustyn też funkcjonuje, pan prezydent też funkcjonuje, więc o czym my tu w ogóle rozmawiamy? Ja nie pokazuję y, zdjęć, na których, nie wiem, opalam się nad morzem, czy, czy jeżdżę na żaglówce, czy, czy piję piwo w towarzystwie X czy Y osoby, tylko pokazuję wydarzenia, w których uczestniczę. Zazwyczaj jako starosta. W większości oczywiście też jako, jako czasami osoba prywatna, aczkolwiek staram się tą sferę akurat na Facebooku bardziej chronić. I, i, i jest to element, który pozwala ludziom też oceniać moją osobę Jakie są oceny? Pewnie są różne, ale biorę wszystko na siebie. Także, no ale oczywiście no, pan senator Augustyn ma prawo nie rozumieć, kto wydaje decyzje administracyjne w postaci pozwoleń budowlanych. Pan senator Augustyn ma prawo nie rozumieć, do czego służy przedstawianie swojej sfery publicznej jako urzędnika, który żyje z podatków y, mieszkańców, gdzie mieszka, gdzie, gdzie, gdzie przebywa. Y, Urzędnika, który nie postrzega powiatu czy miasta jako swoją własność, tylko jako miejsce swojej pracy, y, miejsce, w którym ma służyć mieszkańcom.